Wiem, że takie pozwolenie dotarło już do urzędu ze starostwa. No i czas się kończy i nie wiemy, co dalej z tym będzie. Mieszkańcy naprawdę oczekują, bo w styczniu było już powiedziane, że te lampy będą. Pan mnie zapewniał wręcz w naszej rozmowie, bo byłam u pana. I cisza. Czy my mamy świecić oczami przed mieszkańcami?
Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Ja oczywiście potwierdzam, jest proszę Państwa pozwolenie na budowę wydane, ale jeżeli tutaj no, Rada, bo to jest no, koszty, nie pamiętam jaki jest tam kosztorys zrobiony,
30 tysięcy. 30 tysięcy.
50 tysięcy łącznie.
50 tysięcy, proszę Państwa, jest to inwestycja, która musi przejść przez Radę. Jeżeli Rada przyjmie, a znajdzie środki, to taka inwestycja będzie realizowana. Ale w tym roku nie wiem, czy jest to możliwe, bo wiemy, jaki jest budżet akurat na końcówce tego roku. Także tak to wygląda.
Ale my zabiegaliśmy o to już od początku roku, żeby w połowie roku już ta inwestycja się zakończyła.
Ale Pani Basiu,
Pieniędzy nie było.
pani doskonale wie, że no Rada to musi przyjąć. Nie wiem, jak byłaby, jest w tej chwili kosztorys, jeżeli będą środki, proszę bardzo, Rada przyjmuje i będą środki, no to to realizujemy i to jest normalną rzeczą. No.
Ale koszty po przetargu mogą się dużo zmniejszyć i jeżeli ogłosimy przetarg, to dopiero się okaże, jaki to będzie realny koszt tego.
Ale ogłosić, ale możemy podjąć, jeżeli będziemy mieli zabezpieczone środki w budżecie.
To proszę nam powiedzieć, gdzie są te środki, które były przewidziane na ten rok dla nas.
No nie wiem, czy Rada, no, uchwalaliście Panie, no zaraz, to proszę zobaczyć, czy były w budżecie te środki w takiej wysokości w budżecie zabezpieczone.
Ale to były z funduszu sołeckiego pieniążki. My chcieliśmy przeznaczyć z funduszu ponad
Ale fundusz sołecki w jakiej wysokości był?
20 tysięcy.
20 tysięcy.
No.
Dokumentacja jeszcze nie zapłacona i opłata energetyczna. Nie pamiętam kwot. Także trzeba by sprawdzić.
No ale tutaj przed złożeniem tego wniosku rozmawialiśmy z panem i pan powiedział, że
Koszt miał opiewać na 25 tysięcy, raptem nam miało brakować 4 tysiące, a teraz już słyszymy, że 50, także
teraz wszystko idzie w górę. My myślimy, że po przetargu naprawdę ta kwota się zmieni i to diametralnie i być może, że zmieścimy się albo troszkę nam braknie do tego. To założymy jedną lampę mniej, także
Jeżeli Rada mówi, że będą środki w budżecie, no to nie widzę problemu.
Jeżeli będą środki na to, no to wtedy ktoś będzie ogłoszony przetarg.
to proszę powiedzieć, które miejscowości nie wykorzystały z funduszu sołeckiego jeszcze na ten rok pieniążków? Bo część wiosek wykorzystała. Dlaczego my mamy być poszkodowani i nie wykorzystać tych środków? Bo nam przepadną, bo to naprawdę mogliśmy przeznaczyć na cokolwiek innego, na upiększanie naszej wioski albo cokolwiek, a tu nie mamy nic.
niemałych kwotach.
Zostajemy bez niczego.
Ja powiem, proszę panią, tak, w ramach interpelacji, to już proszę, proszę bardzo, też nie było liczone. Interpelacja złożona na remont przystanku, to są też kwoty, proszę, pani dyrektor wystawiła fakturę na remont przystanku w Starych Drzewcach, jest to kwota 4000. I tego, wiecie państwo, składane takie interpelacje, proszę, tego państwo nie liczycie też, nie?
Panie burmistrzu, no przepraszam bardzo, ale niech pan nam nie wytyka.
Mówię, tak. Ale tutaj, ale proszę panią, proszę bardzo, Rada, proszę, jest, Rada znajdzie pieniądze, burmistrz jest od wykonania. I tutaj nie ma między nami dyskusji. No jeżeli państwo znajdziecie w budżecie, że będą pieniądze, proszę bardzo, Rada podejmuje uchwałę, robimy oświetlenie, burmistrz wykonuje. I nie ma tematu, innej możliwości też nie widzę.
No to proszę wywołać tę uchwałę, bo w innych sprawach też jesteśmy nieudolni.
Ale musi mieć pani zabezpieczone środki, no.
Pani Ilono, no właśnie, chciałem to powiedzieć, no jeśli tutaj pani skarbnik wskaże, że są środki, no to wtedy będzie przygotowana uchwała i będzie ogłoszony przetarg. No jeśli nie ma tych środków, a wiemy, jaka jest sytuacja, no że środków, nie wiem, czy znajdzie się akurat taka kwota, żeby tą waszą realizację, tę waszą inwestycję zrealizować, ale tutaj mówię, no pani skarbnik przyjrzy się temu i jeśli będą środki, no to wtedy mówię, no wtedy ogłosimy i przygotujemy uchwałę.
Proszę państwa, ja bym chciała powiedzieć w ten sposób, że dzisiaj nam się wytyka remont przystanku za 4000. No ja chciałam zadać...
Panie Ilona, to się nie wytyka, tylko taka rzecz prosta, proszę bardzo.
Ale ja mogę skończyć zdanie? Ja się chciałam zapytać pani skarbnik w tym momencie, z czego miała płacone pani przedszkolanka w Jędrzychowicach, skoro z tego, co nam mówiono, środki ze funduszu sołeckiego Jędrzychowic miały być przekierowane 1 stycznia. Być może to są środki z naszych lamp, ja to tak widzę, no przepraszam bardzo. Od maja się płaci wypłaty, to też nie było zaplanowane. Dla nas nie ma, no to coś tu jest nie tak.
Nie, chwileczkę. O czym pani w tej chwili mówi? Czy Jędrzychowice zostały pozbawione swoich środków? Bo nic mi nie wiadomo na ten temat.
A z czego pani płaci do tej pory wypłatę tej pani, skoro pierwszego...
Proszę panią, pani uchwaliła uchwałą budżetową w pewnym okresie.
No tak, no bo tak się robi.
Tak, a pozostałe środki to są środki jednostki budżetowej.
Tak. I na to się znajduje, ale dla nas nigdy nie ma.
Pani, nie, chwileczkę, bo pani w tej chwili mówi o czymś, co zupełnie.
Proszę panią, pani skarbnik, może sekundeczkę. Dlaczego opowiadacie takie bzdury, że dla nas nie ma? To, co dostały, proszę panią, Drzewce, żadna miejscowość nie dostała. I proszę nie opowiadać takich głupot. W Drzewcach kanalizacja, proszę zobaczyć, ile kosztowała. Każdemu jednemu przyłączono, każdego jednego włączono.
Przepraszam, czy któraś wioska nie ma kanalizacji w tej gminie?
To są koszty.
Bo z tego
Ale chwileczkę, ale chwileczkę, nie w takim zakresie, bo każdy musiał sobie przyłącze wykonywać we własnym zakresie. Jedyne Drzewce, gmina z budżetu i proszę nie opowiadać, że Drzewce zostają pomijane, bo jedynie Drzewce zostały włączone i to kosztem budżetu. Wszyscy zapłacili mieszkańcy, wszyscy zapłacili za przyłączenie każdego jednego drzewca.
Proszę sobie popatrzeć tak, a nie tylko same żądania, że nie było. Było tak, proszę bardzo, każdy został włączony. I ludzie sobie robili przyłącza na własny koszt.
Wtedy płacili część, tylko rura była finansowana przez gminę.
Ale pani Rodo, naprawdę przerywam tą dyskusję z tego względu, że mogą być pytania do sprawozdania działalności burmistrza. I to, co burmistrz tutaj złoży sprawozdanie, a ewentualnie będziemy dyskutować we wnioskach.
Mogę jeszcze odpowiedzieć pani, bo to są konkretne zarzuty wobec mnie, więc ja pani odpowiem.
Nie, będę wdzięczna.
Nie tylko...
Znaczy to nie są zarzuty, to jest pytanie, z czego ta pani miała płacone.
Nie, zarzuty, bo to już są zarzuty.
No dobrze, no niech to tak pani mówi.
Bo skoro pani jako radna uchwaliła środki na to przedszkole, wspólnie cała rada, nie pamiętam kwoty, nie mam tu dokumentów.
No ja chyba byłam przeciwna z tego, co pamiętam.
No możliwe, może pani nie, ale większość przegłosowała i to jest decyzja rady ujęta, nie akurat moja, czy tam pana burmistrza, czy pana przewodniczącego. Rada, państwo podjęliście uchwałę w tym temacie. To był oddzielny rozdział, określona kwota. Pozostałe pieniądze pani dyrektor sobie wygospodarzyła w ramach swoich działań. Szkoła podstawowa, dokształcanie czyny to już jest w gestii pani dyrektor. Takie uprawnienia ma. A ponadto, jeżeli chodzi o Jędrzychowice, Jędrzychowice nie wykorzystały funduszu
Sołeckiego.
sołeckiego. Miejscowość Górczyna, pan potwierdzi, że też nie wykorzystały, jeszcze nie wykorzystały środki, nie zostały wykorzystane w Zamysłowie, także nie jesteście państwo jedyną jednostką.
No ale to są jakieś przeszkody, nie?
A chyba
Takie ewidentne.
Przepraszam, panie skarbnik, jeszcze jedna rzecz. Co roku, i o tym panie doskonale wiecie, istnieje przedszkole wprawdzie niepubliczne, gdzie dopłacamy z budżetu prawie 200 tysięcy, 180 tysięcy bodajże na przedszkole, które jest w Drzewcach.
200 tysięcy.
I uważacie, że w Drzewcach się nic się nie daje.
No to jest sprawy, no i
No, nawet by się taki głupot panie nie opowiadało.
Ale nikt tego nie kwestionuje.
No.
Jest obowiązek ustawowy i Rada uchwala i przekazuje, więc nie wiem, czy akurat Drzewce w stosunku do pozostałych miejscowości są w jakiś sposób pokrzywdzone, bo myślę, że niektóre miejscowości nic nie zrobiły i też nie kwestionują decyzji Rady, także no.
No właśnie, no i o czym mówimy?
Ale niech my w tej chwili walczymy o to oświetlenie, no bo w budżecie naprawdę mogliśmy coś innego zrobić, no ale no już tyle lat mieszkańcy czekają na to.
30 dodaję.
Końcem roku.
Przerywam naprawdę tą dyskusję.